Witam Was, moi drodzy. Dzisiaj jedziemy najmłodszym dzieckiem Citroena, Citroen C5. Wspaniałe auto, cudownie zestrojone zawieszenie. Ten, którym się poruszamy, to akurat hybryda z silnikiem 1.6. O parametrach nie będę mówił, bez problemu można je znaleźć. Ale chcę powiedzieć o komforcie, chcę powiedzieć o zawieszeniu tego samochodu. Ja na co dzień poruszam się hydropneumatykami, jeżdżę DS-em, jeżdżę XM-em, DS-em oczywiście tym z epoki. Powiem Wam, że naprawdę niewielka różnica jest między jazdą DS-em z lat 60. a współczesnym Citroenem C5. Komfort jest niesamowity. Zawieszenie wspaniale wybiera nierówności, doskonale trzyma się drogi, wspaniale się auto prowadzi. Systemy wspomagania prowadzenia auta działają rewelacyjnie. Niech ktoś sobie porówna z innymi markami, niech spróbuje skorzystać z tych systemów. Mamy tutaj na pokładzie ponad 30 różnych systemów wspomagania prowadzenia. To jest naprawdę rewelacyjne. Samochód jest cudowny. Przejechaliśmy właśnie przez przejazd kolejowy. Naprawdę warty swoich pieniędzy. Nietuzinkowy. Naprawdę wyróżnia się na drodze. My żeśmy go testowali, mieliśmy dwa te samochody, testowaliśmy je w czasie trwania randewu zabytkowych, klasycznych Citroenów w Mielnie. Testowaliśmy dwa te samochody właśnie w konfiguracji hybrydowej. Rewelacja, naprawdę wszyscy, którzy nimi jechali, byli mile zaskoczeni. No ten samochód tak naprawdę trzeba oceniać w drodze, bo stojąc na parkingu, wszystkie jego zalety, choć są bardzo wielkie, to i tak to jest dopiero ułamek jego zalet, które pojawiają się w czasie jazdy. Naprawdę jest rewelacyjny. Wszelkie takie drobne nierówności, leżące policjanty, nie wiem co <laughs> jeszcze, ale każda przeszkoda, która jest na drodze, po prostu dla niego nie istnieje.
Praca, zestrojenie tego zawieszania jest naprawdę rewelacyjna. Kochani, polecam Wam to auto. Umawiajcie się do dealerów, umawiajcie się na jazdy próbne, bo dopiero na jeździe próbnej można zobaczyć, co to auto potrafi. Ja chcę Wam w ogóle powiedzieć, że w sobotę na promenadzie w Mielnie mieliśmy oferty kupna tych samochodów, gdzie można było się przejechać, gdzie można było zobaczyć, jak to auto jedzie. Klienci od razu chcieli je kupić. Super samochód. Polecam. Pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia wkrótce.